Siemasz, tu znowu ja. Obiecywałem sobie, że już nie zrobię filmiku z serwera Discorda Jaju, ale pojawił się taki jeden słodki cukiereczek, że muszę nagrać jego historię na tym serwerze. Lecz nauczony błędami poprzedniego filmu o zabawnych ludziach nie podam prawdziwego niku tego gościa i będę mówił o nim oponent. Także bez dalszego przedłużania zaczynajmy. Oponent wszedł sobie na serwer i początkowo pisał tylko emotkami na kanale do pytań dla moderacji. Niby nic takiego, ale tworzy to niepotrzebny spam i przeszkadza na całym kanale, więc dostał ostrzeżenie od Kleszczyka. O nie, sorry, my mistake. Pomimo przeproszenia za to, że flodował i tak flodował dalej emotkami bez żadnego sensu. Przestań, spamisz ciągle emotkami.
Zluzuj majty, gościu.
Kleszczyk, weź go ogarnij. I kolejne ostrzeżenie.
Rekmex, bo ci żyłka pęknie.
Kolejna emotka. Jezu, ogar. Kleszczyk,
Czemu się tak nazywasz? Bo nocne to wiem od nocnika, <laughs> ale ty?
Jezu, przestań obrażać.
Nie do ciebie.
O, jak cię nazywam?
Tak.
Ale jak?
Dobra, nieważne.
Brawo, dostał drugi poziom na serwerze.
Wow, drugi level. Jest możliwość porozmawiania z moderatorem, bo jak na razie to widzę tylko zarodki.
Jakie zarodki? Poza tym Kleszczyk to admin, więc z nim gadasz.
Serio? Ja Kleszczyk to zgonna wdzięczność. Tak w ogóle to wbiłem na ten serwer przed chwilą.
Ja jestem administratorem. I przeczytaj regulamin. No i tu się wkurzyłem na niego przez tę całą rozmowę i po prostu zmutowałem go na 2 godziny. Nie przyjął tego dobrze, ponieważ zaczął do mnie pisać.
Hej, przyjacielu, dlaczego?
Bo mnie denerwujesz swoim zachowaniem.
Przepraszam, już nie będę, odmutuj, please.
Nie.
Przyjacielu, od 2 minut.
I nie jesteś moim przyjacielem.
Czemu, ach, czemu?
Ach, po prostu poczekaj, nie zachowuj się arogancko.
A już myślałem, że na tym serwerze są fajni goście. Smutno mi, no ale dobra.
Jak mnie nie wkurzysz więcej, to nie będziesz miał mutów.
No dobra.
No i poczekał tak z pół godziny.
No ile jeszcze?
Jezus Maria, nie pisz do mnie.
Weź mnie już dodaj.
Na 2 godziny ci dałem.
No dobra, to teraz pomęczę Kleszczyka. Ta, kolego.
I tu się przerwała nasza rozmowa, przynajmniej na razie. Potem zaczął pisać do Rekmexa, innego użytkownika, który pisał z nim na kanale pytań do moderacji.
Ostrzegam.
Co?
Tata, kolego, ja nie takie serwery załatwiałem.
Wcale nie stworzył tego konta 23 lutego, 2 dni i 3 godziny temu. Wcale. Co?
Powiedz Kecelowi, że jego kanał na YouTube upadnie. Ta.
W jaki sposób to zrobisz, XD?
Mam swoje sposoby, nie znasz mnie.
Ale po co będziesz Kecelowi kanał usuwał za to, że ci mute dał?
Hehehe, bye bye my friend. <laughs> Gówno, hehe, ha, hej.
Co?
Ja p... XD, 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 ja p... XD, XD.
O co chodzi? Przestań mi spamić.
O ciebie.
Proszę mi powiedzieć, czemu chcesz Kecela zlikwidować?
Kolego, kolego, kolego.
Ja jestem jego kolegą z klasy.
<laughs> W ogóle nie znam tego typa. <laughs> Nie jest moim kolegą z klasy, jestem pewny. No to po co mu takie głupoty piszesz, że mu kanał usuniesz?
Hehehe, wszystko jest zaplanowane.
What?
Ja nie piszę głupa, to mi po prostu zaszedł za skórę w szkole.
W jaki sposób?
A to nie dla ciebie informacje, niby taki prymus, a umie podskoczyć.
To chyba nie widział moich ocen z matematyki. No dobra, ale czemu za to mu chcesz usunąć kanał?
Co dobra?
Odpowiesz mi w końcu.
Kolego, już nic.
Kolega. <laughs> No ale chciałbym wiedzieć, czemu to chcesz zrobić.
On ci wyjaśni.
No to się go spytam. I się spytał i odpowiedziałem, co wiedziałem, czyli że nie jest moim kolegą z szkoły, Jezus Maria.
Dobra, to elo mordo. <laughs> Nie no, XDDDDDDDD.
A dobra, nie wiem, czy ty sobie jaja robisz, czy na serio mówisz.
Posłuchaj.
Słucham.
Miałem challenge od kolegów, żeby wejść na jakiś serwer i zrobić rozróbę, więc no sorry, jeżeli cię obraziłem. Kecel fajna morda, już wie także elo XD.
Napisałeś mi dokładnie to samo, co Kecelowi.
No XD, dobra, elo mordo.
No na razie. Potem kolego od niego napisałem, a co to za grożenie mi? I wysłałem screena, którego dostałem.
Tobie ja ci nie grożę. Nie no dobra, zmyślam, bo słuchaj, miałem challenge od kolegów, żeby wejść na serwer i zrobić rozróbę. A więc dzięki za udział i sorry, jeżeli cię obraziłem.
Przegrałeś zakład?
Nie, wygrałem. <laughs> Dobra, elo mordo, także sorry, jeżeli cię obraziłem. Sorry za zawrócenie dupy.
Za około 13 minut zejdzie mu miód, co nie?
Dobra, jeszcze raz sorry XD. No i pa.
Spokojnie. Znaczy, co? Spoko, nie obchodzi mnie w sumie jego los. Wyszedł z jajuarmii, jak dostał unmute. Wszedł z powrotem i wyszedł. I już więcej go nie widzieliśmy. I to by było na tyle z przygody naszego oponenta. Jeżeli ten filmik się wam spodobał, to zostawcie łapkę w górę. A jeżeli jeszcze tego nie robicie, to zasubskrybujcie mój kanał z dzwoneczkiem, by nie przegapić nowych filmów. Ja tymczasem się z wami żegnam i do następnego.